Hej, hej, dzisiaj mamy poniedziałek i powiem Wam, że strasznie mało nagrywam przez ten miesiąc, ze względu na to, że Roch ma wakacje w przedszkolu i ja albo spędzam czas z nim, albo jestem w pracy i tak za bardzo nie mam czasu na to, żeby się do Was odzywać. Natomiast teraz mam cały tydzień wolny i stwierdziłam, postanowiłam sobie, że chciałabym z tego tygodnia właśnie nagrać takiego weekly vloga. Zobaczymy, co z tego będzie, bo tak jak mówię, gdzieś tam zapominam o tym, e, będąc z Rochem. Ale em, coś chciałam powiedzieć. A, dzisiaj e, plan jest taki, tutaj możecie <laughs> zobaczyć, e, spadła mi monstera i się połamała po prostu na trzy części, więc teraz leży w, w takich wazonach dużych e, i czeka e, na doniczki i ziemię. E, Dzisiejszy plan jest taki właśnie, że musimy pojechać do Obi e, po ziemię i doniczki, natomiast mój chłopak e, jest w Gdyni i umówiłam się po prostu, że jak będzie wracał, to się spotkamy właśnie w połowie drogi i podjedziemy do tego Obi. Przy okazji może też podjadę do Iska, bo widziałam tam taką czarną suszarkę, a moja suszarka, no nie lubię jej, wolałabym mieć taką zwykłą jednak, więc może właśnie tą suszarkę kupię. Potrzebuję też kupić prześcieradło dla Rocha, bo przyszła nowa pościel, ale to zaraz myślę, że Wam e, pokażę. No i co chciałam powiedzieć? Wiem, co jeszcze chciałam powiedzieć. Chciałam Wam powiedzieć, że e, wprowadziłam się tutaj jakoś szesnastego siedemnastego kwietnia, z tego co kojarzę, e, więc w połowie kwietnia się wprowadziłam, e, mamy ponad połowę lipca i nadal nie było house touru, który obiecałam już tyle razy. No i myślę, że w końcu, w pierwszym tygodniu sierpnia możecie się go spodziewać, ponieważ wtedy przyjdą mi krzesła do domu, które lecą aż z Hiszpanii, więc trochę na nie czekam. Em, przyjdzie mi lustro, które też myślę, że dużo zmieni w tej przestrzeni. I będzie ta jedna taka naprawdę duża część domu, która uważam, że bardzo dużo zmieni w naszym salonie, ale bardzo na nią długo czekam, bo jest robiona jakby na wymiar i tak dalej i też robi mi ją mój wujek, który jest stolarzem, ale tak jak nasza cała rodzina żyje w swojej strefie jakiejś czasowej, ja też jestem osobą spóźnialską, więc staram się to <laughs> zrozumieć, ale naprawdę już czekam na to dłużej niż miałam czekać, więc no. To by było na tyle na ten moment. Mam dzisiaj ochotę się pomalować. Roch teraz ogląda bajkę, ale chcę mu ją zabrać, w sensie obiecałam mu, że może dokończyć tą jedną. Um, tylko że coś widzę, że on chyba już zaczął kolejną.
Mama, kiedy, kiedy ja chciałem tak zrobić, to zmieniłem bajkę blue.
No właśnie widzę, że kolejna leci, a miała być tamta jedna.
A ja, a ja tak, ja tak ubrałem się do kluczem, tak kliknąłem o tym. Ej, znowu.
<laughs> Więc no, dokończę odcinek e, drugi jednak. <laughs> I e, ja się w tym czasie może zdążę pomalować, chociaż wątpię. I właśnie chcę z nim pójść może na plac zabaw, może na spacerek, e, bo jest ładna pogoda dzisiaj, a wczoraj padało, więc e, za bardzo nic nie porobiliśmy na dworze.
O!
No i jedziemy wtedy do tego Obi i może Wam coś tam pokażę, bo potrzebuję właśnie głównie donicę. Jedną do strelicji, którą chcę przesadzić i już dawno kupiłam wielką donicę, ale nie mam takiego wkładu z dziurkami do niej, a boję się, że ją przeleję, bo ja nie jestem dobra w opiekowaniu się roślinami. E, no i jeszcze do tych właśnie monster, które już rozdałam, wrzuciłam na Instagrama, czy ktoś chce i moja mama w ogóle powiedziała, że ona chce, więc mm, jedną mam dla mojej mamy, jedną dla mojej przyjaciółki, która się przeprowadziła i powiedziała, że na parapetówę mam jej dać, mm, więc spoko, mam prezent z głowy. <laughs> Jedną dla mojej drugiej koleżanki, która e, ma cały dom w roślinach i myślę, że jej chłopak mnie zabije, jak przyjadę z tą monsterą. E, no ale połamała mi się na tyle części, że chętnie się jej pozbędę. Tym bardziej, że mój chłopak też uważa, że powinniśmy ją wyrzucić, a ja mu powiedziałam, że nie ma szans, że mogę ją oddać, ale nie będziemy jej wyrzucać. Mm, że jedną część sobie właśnie zostawimy, a resztę gdzieś tam porozdajemy. Tak więc lecę się malować i zobaczymy się już, e, jak będę pomalowana, a teraz może pokażę Wam część, którą nagrałam jakiś czas temu, jak przyszła do mnie paczka z rzeczami do domu, jak już jesteśmy w temacie takich domowych rzeczy. Przyszły mi jeszcze rzeczy do domu z Shein i nie przyszło mi wszystko, więc nie chcę tego otwierać. Natomiast przyszła mi e, jedna rzecz, którą, na którą czekałam, czyli taki wózeczek na pranie słodki, bo nie mamy kosza na pranie i nie mamy też dużo miejsca w łazience, więc jak mogłam sobie wybrać, to sobie wybrałam właśnie <laughs> kosz na pranie i chcę go teraz złożyć, żeby zobaczyć, czy to działa, bo przyszedł taki płaski i tak się zastanawiałam, co to jest, ale okazuje się, że to właśnie on i tutaj nie ma żadnej instrukcji, ale wydaje mi się, że to nie może być trudne. Ej, fajne. Tak trochę jak namiot, bo to się tak... Nie wiem, czy wy to widzicie, ale to się... To chyba nie jestem w stanie tego pokazać. To się robi tak, w sensie wkłada się tu do środka. I tu mamy taki cały patyk, a nie pół patyka. Wkładamy w dziurkę. I tutaj, uwaga, rzepik. I tara! Stoi. Dobra, jeszcze z drugiej strony. I fajnie, bo on jeździ. I jakby ja mam taką wnękę między szafką a e, prysznicem. I pomysł jest taki, że tam będzie stał ten kosz. Chociaż ja jestem beznadziejna, jak wiecie, w wymiarach. Nie wiem, czy ja mówiłam o tej kanapie, ale myślę, że mówiłam o tym, że zamówiłam kanapę, która totalnie się nie mieściła do mieszkania. I jakby, no, na pewno powiem więcej, wiecie, jak w końcu wam będę pokazywać całe mieszkanie, ale generalnie tak było z kanapą. Więc oczywiście tego koszyka też nie zmierzyłam. Tylko zamówiłam na oko.
I jakby wyglądał na mniejszy niż inne. W sensie na węższy. Więc liczę, że się tam zmieści. I że będę, wiecie, wtedy go tam wpychać w tą wnękę, a jak będę chciała zrobić pranie, będę go wysuwać. Taki jest mój pomysł. Ej, no działa. Dobra, no już wam pokażę, co tutaj mamy poza tym koszykiem. Bo w sumie byłam dzisiaj na czwartą w pracy. I teraz nie wiem, co robić, tak żeby nie obudzić mojego chłopaka, bo chciałam posprzątać, ale boję się, że odkurzaczem go obudzę. Więc pierwszą rzeczą jest pościel tak pomarańczki. Trochę teraz mi się wydaje na żywo babciowa, ale na zdjęciu wydawała mi się ładna. Więc taka pościel. Taka trochę pokoju. Doniczka, znaczy nie doniczka, w sumie bardziej wazon. Halo. Myślałam, że to będzie na kredki, ale w sumie mam małą dziurę, więc nie wiem, na co to będzie. Ale taka truskaweczka. Słodka jest moim zdaniem. Więc taki mini wazonik. I najważniejsza rzecz w sumie dla mnie z całego tego zamówienia. Tylko ma obrzydliwe zakończenie. Ale to wydaje mi się, że poproszę babcię o maszynę do szycia i sobie to zmienię. W sensie po prostu obetnę i sobie tak to założę i, i tu będę, wiecie, szczepiać. To są firanki takie. Bo nie mam żadnych firanek, a jednak mimo że nie mieszkamy na parterze, to y, trochę z zewnątrz widać i tak stwierdziłam, że chciałabym jednak chociaż takie właśnie prześwitujące firanki, ale wiecie, no z zewnątrz już wtedy nie będzie widać, co się dzieje w środku. A jak jestem w kuchni, to wydaje mi się, że ludzie mnie widzą i tak się czuję niezbyt comfy. Więc e, kupiłam, kupiłam, dostałam. <laughs> Wybrałam sobie takie oto właśnie firanki. A to jest jedna? No to jedną firankę. Ale hmm. I don't know. W sumie. Te kółka ma takie babciowe. Nie, nie, nie pomyślałam o tym, że to może mieć takie zakończenie na górze. Ja chciałam tak tu na takie żabki kupić karnisz, a to jest tak, żeby to włożyć. No nie wiem, w sumie jeszcze zobaczę. Ale to by było na tyle. A poza tym zdążyła mi już przyjść druga paczucha i między innymi yy, przyszła taka poduszka. Roszek, czy ty wyciągnąłeś stąd już jeden?
Nie.
Wcale.
Nie.
Taka kulka na kanapę oraz coś takiego, też takie jakby plecione.
A balony.
I taki koc, też taki, wiecie, pleciony. On jest zielony, ale widzę, że tutaj wygląda na szary.
Mama.
Roch, obsypiesz wszystkie dzieci. Byliśmy na placu zabaw, po drodze skoczyliśmy do Żabki i kupiliśmy sobie lody. Ja mam tego nowego Big Milka. Dobry?
Hmm?
A Roch ma takiego twistera nowego, kwaśnego. Mmm.
Chcesz?
Mm-mm.
No, no spróbuj.
Nie.
A nie jest kwaśny.
O, dobry. Ja myślałam, że mój będzie taki crunchy, a te chrupki są takie rozmoczone. Mmm. Średni.
Średni tak.
Myślałam, że będzie lepszy, a twój?
Jaki ma kolory? Fioletowy. Fioletowy kolor, fiolet, yy, żółty, yellow, green, orange. A jak jest po polsku czerwony?
Czerwony.
Czerwień. Yellow, green, czerwień i żółty. I yellow.
Zbieramy się do tej y, Ikei. Ikea się podobno nie odmienia, ale ja zawsze mówię, że do Ikei. E, I może wam coś pokażemy, w sensie do Ikei. Nie wchodzimy do Ikei, natomiast ja zawsze mówię, że jadę do Ikei, jak jadę do tego centrum, które jest koło Ikei, a tam właśnie jest Obi, e, Jysk i Sowa, do której pójdziemy na lody, myślę. Więc e, lecimy na przystanek. Ubieraj buty.
Teraz? Teraz czy nigdy.
Teraz. Pędziliśmy nasz, na przystanek, a nasz autobus jest spóźniony, jak zawsze, więc um, nie musieliśmy się wcale śpieszyć. Ale czekamy i jedziemy, nie? Do Ikei. Halo?
A może Uberem?
Nie, zaraz będzie, za minutę pokazuję. Kupiłam keramzyt, kupiłam ziemię, kupiłam doniczki i będziemy przesadzać kwiatki. Roch niezadowolony.
Mama, a do, a do czego ten kwiat?
Tam była mięta, ale zdechła.